Witam serdecznie wszystkich podróżników i moich przyjaciół. E, tak jak już wcześniej powiedziałem, wywiało mnie do Berlina. Chciałem Państwu oczywiście pokazać coś pięknego, bo jest to niebagatela piękne miejsce. Jest to Wyspa Muzeów tak zwane. E, znajduje się tu kompleks muzeów, chociażby Muzeum Pergamońskie, czy chociażby Stare Muzeum Narodowe. E, tak jak wcześniej zostało już powiedziane, żadna tajemnica, bo jest to po prostu Berlin, a dokładniej e, znajdujemy się na odnodze Szprewy. <laughs> Tak jak widzimy, pływają tu promy, komunikacja miejska. Fajne, naprawdę no super miejsce, żeby nie używać kolokwializmów typu fajne, po prostu no urokliwe miejsce, naprawdę zapiera dech w piersi, bo i w internecie nie jest to samo co na żywo, tak? Więc naprawdę warto zobaczyć to miejsce na żywo, jeżeli ktoś właśnie z Państwa kiedyś wybierze się do Berlina, bo naprawdę warto. Proszę się samemu przekonać, chociaż y, mój film nie oddaje tego piękna. Mam nadzieję chociaż, że w małym stopniu może oddać to, co tak naprawdę jest to realnie. Chociażby widać Porsche. Lubię po prostu <laughs> klasyki, no nie, nie ukrywam, tak? Chociaż nawet wracam teraz z takiej yy, z Berlina tu, z giełdy antyków, chociaż no nic nie udało mi się upolować, no nic nie mieli sensownego. I tak jak wczoraj yy, i wcześniej yy, zwiedzałem i byłem yy, zwiedzając oczywiście tutaj wieżę telewizyjną. Yy, super też miejsce, warte zobaczenia, chociażby ratusz, Alexanderplatz. O, widzimy w oddali już kolejny płynący prom. Po prostu coś innego. Lubię takie miejsca, są takie magiczne. Jest tu mo- <laughs> cały most wypełniony kłódkami. Na pewno jedno z najbardziej takich topowych, znanych miejsc w Berlinie. I jest to warte do odhaczenia to miejsce. Nie jestem jedyny w tym po prostu, w, w czym właśnie utwierdzili mnie wcześniej moi przyjaciele, znajomi, żebym po prostu odwiedził to miejsce, bo no Berlin ma coś w sobie. Ma coś w sobie.
Jeszcze momencik. Poczekamy tutaj za promem, który właśnie tu pod nami powinien wypłynąć za momencik. I dalej wracam do zwiedzania standardowo. O, już momencik. Obiecany prom. Chociaż pusty, ale <laughs> pływa tu dosyć sporo. Chociaż nie, nie jest pusty do końca. Idziemy, idziemy, kroczymy wokół tutaj tej całej tutaj wyspy muzeów, bo naprawdę te miejsce mnie zaintrygowało. To byłoby na tyle. Tak więc zachęcam na pewno do odwiedzenia tego miejsca. Jak najbardziej, bez wątpienia. Super urokliwe miejsce. Pozdrawiam.